W dniu 4 czerwca mieliśmy okazję brać udział w trzecim ogólnopolskim konkursie Młodych Talentów, który odbył się w Częstochowie. Konkurs ten wyłonił mistrza kuchni śląskiej, czy miał wyłonić mistrza kuchni śląskiej. Po przygotowaniach do tego konkursu, ciężkich przygotowaniach, między innymi za tutaj wielki wysiłek włożył pan Jacek Maksymowicz w przygotowanie uczniów. Dzięki tym wszystkim, czy dzięki tej pracy zespołowej, no, chłopakom udało się osiągnąć wielki sukces, a mianowicie zajęli pierwsze miejsce w tymże konkursie. No i w tej chwili mogą poszczycić się tytułem Mistrza Kuchni Śląskiej.
Ja przyrządziłem cząber z królika na pire ziemniaczanym, musztardowym, do tego delikatny sos szałwiowy i botwinę.
No a ja zacząłem swoją pracę od przygotowania przystawki hekele, tradycyjna śląska sałatka śledziowa z ziemniakami, ogórkiem kiszonym, jajeczkiem gotowanym, jabłkiem, czerwoną cebulą, musztardą, majonezem, szczypiorkiem i koperkiem.
Tutaj w tym konkursie generalnie jedną z najbardziej cennych, głównych nagród, czyli za pierwsze miejsce, oprócz tytułu, jaki tutaj panowie zdobyli, czyli Mistrza Kuchni Śląskiej, gdzie generalnie pochodzą z Kujaw chłopaki na Śląsku zrobili troszeczkę szum. Dostali też jedną z najpiękniejszych nagród. Jest to wyjazd do Belgii w postaci 4 osób. Trzeba będzie po prostu skomponować drużynę 3 mężczyzn, jednej kobiety plus trenera. I tutaj będziemy w tym kierunku działać. Wyjazd jest przewidywany na marzec przyszłego roku kalendarzowego. Także myślę, że mamy sporo czasu na przygotowanie się. Tutaj będziemy zasięgać jeszcze opinii mistrzów naszej kuchni polskiej, tak żeby zrobić wszystko, żeby w tej Belgii też w jakiś sposób się pokazać.
Panowie, skąd takie zamiłowanie kuchnią? Czy to przypadek, czy tak od młodego, nie wiem, byliście szkoleni przez rodziców, nie wiem, podpatrywaliście?
Nie, ja zacząłem akurat od młodego, nie
Czegoś?
odziedziczyłem to po nikim, ale jakoś tak to wyszło samo z siebie.
Mhm.
No ja natomiast od dziecka gotuję, zacząłem od zwykłych kanapek, jajecznica, później coraz bardziej skomplikowane dania. No i jak widać teraz osiągnąłem coś większego i nie będę spoczywał na laurach. Dalsze konkursy myślę, że też będą dobre miejsca.
Ja dodam może taką rzecz, że oczywiście ten sukces nie odbyłby się, gdyby nie pomoc tutaj pana Jacka i pana Mariusza. Chciałbym jeszcze taką jedną ciekawostkę powiedzieć. Pan Mariusz jest absolwentem naszej szkoły, tak, o ile się nie mylę.
Również, oczywiście, że tak, tak.
I cały czas wspomaga nasze tutaj działania, także...
W ten weekend również odbył się konkurs kulinarny w Pułtusku, Kuchnia Polska dziś i wczoraj. I tak jak widać, przywiozłem dzisiaj też ze sobą zdobyte tam medale i puchary. Zdobyłem tam razem ze swoim partnerem, z Markiem Rybackim, pierwsze miejsce za smak, pierwsze miejsce za technikę, no i pierwsze miejsce za profesjonalizm. Jako profesjonaliści wygraliśmy ten konkurs, a więc zgarnęliśmy powiedzmy wszystkie trzy nagrody, jakie udało się nam zgarnąć. Byliśmy bardzo zaskoczeni, ale co mnie cieszy, że ten weekend należał tutaj do Kujawsko-Pomorskiego, bo w Pułtusku również startowały ekipy uczni i tam wygrała szkoła z Bydgoszczy, uczniowie wystąpili. Także myślę, że te Kujawsko-Pomorskie zacznie tak prężnie działać w tych kulinariach, a nie tylko powiedzmy mazowieckie, tak? Tak na dzień dzisiejszy bardzo dużo ekip powiedzmy w Pułtusku wystartowało z Warszawy, na przykład był Hotel Palace z Wrocławia, był Hilton z Gdańska, także udało nam się tutaj zająć dobrą lokatę. Tak, chcielibyśmy jeszcze na pewno tutaj podziękować osobie, która jest tutaj z nami. Nie chciała usiąść tutaj koło nas, ale no nie ukrywamy, że ten sukces jest również tutaj tej osoby, gdyż no, wywodzi się ze Śląska i ta osoba nam podsunęła tutaj pewne pomysły co do tutaj dań chłopców, a jest to Wiesław Ambros, który obecnie pracuje w Pałacu Bursztynowym. I on tutaj, no powiedzmy, nakreślił nam kierunek i chłopcom, i Jackowi tutaj, który ich trenował, drogi, którą mają iść. Bo nie ukrywamy, że no we Włocławku no, kultywujemy kuchnię tutaj kujawską, a no, ze śląską tam za dużo nie pracowaliśmy na tej kuchni, także Wiesław Ambros jest osobą, która nam bardzo, bardzo mocno pomogła i udostępnił również kuchnię w Pałacu Bursztynowym, gdzie chłopaki razem z Jackiem trenowali potrawy.
Tutaj też chcielibyśmy bardzo podziękować Przemkowi Błaszczykowi, który jest obecnym szefem kuchni w Pałacu Bursztynowym, za udostępnienie całego sprzętu, który był przeznaczony jakby tutaj do udziału w konkursie, no i przede wszystkim też za udzielenie nam pomieszczeń kuchni.
A na czym polega takie trenowanie?
Trenowanie na czym polega? Polega na gotowaniu, gotowaniu i jeszcze raz na gotowaniu, moim zdaniem. Trzeba dużo gotować w domu. Ćwiczyć, tak.
Powiem tak, chłopcy po raz pierwszy jechali na konkurs tutaj kulinarny, więc powiem tak, gotowanie w pracowni na luzie, a gotowanie przed jury technicznym, przed jury kulinarnym i mając określony czas dokładnie, no trzeba to mieć te ruchy wyrobione, wiedzieć co robić, nie zastanawiać się, czyli wyrobienie pewnych mechanicznych takich odruchów, że po prostu pierwsze nie wrzucamy sobie makaron, tylko musimy najpierw zagotować wodę, tak?
Pod presją czasu.
No, tak w cudzysłowie, tak? Także to ma na celu właśnie u tych chłopców, czy u wszystkich, tak samo jak my trenowaliśmy, robienie pewnych ruchów i ułożenia sobie odpowiedniego tutaj schematu pracy, o której godzinie powiedzmy zakąseczka, w jakim czasie mięso musi dochodzić, tak, żeby nie za wcześnie, żeby nie przeciągnąć pewnego mięsa. Także w tym kierunku. Myślę, że chłopcy byli dobrze wytrenowani, co widać.
Ciężko jest trafić w smak jury, w poczucie smaku. Chodzi mi o to, że na przykład przy przygotowaniu potraw nam coś może smakować, no ale jury no nie bardzo, tak? Czy jest coś takiego możliwe na przykład?
Tutaj generalnie trzeba by było też właśnie zagłębić się w... No akurat tutaj tematem była kuchnia śląska, jak wiadomo, wszędzie używamy tej soli, wszędzie używamy pieprzu, przypraw podstawowych, ale są regiony, gdzie jest nakreślenie jakiegoś tam konkretnego smaku przez złamanie jakimś ziołem, jakąś daną przyprawą, czy po prostu konkretnym składnikiem, który no, ma duże znaczenie w danej kuchni, w regionie. No i tutaj to też trzeba przede wszystkim wiedzieć, znać jakby tą historię kuchni, zagłębić się gdzieś w jakieś starodruki, bo to też jest naprawdę bardzo cenne. Przecież my jako tutaj w sumie kraj Polska mamy bardzo bogatą kuchnię teraz, gdzie w jakiś sposób przez kilka lat odchodziliśmy, może nie odchodziliśmy, tylko po prostu szukaliśmy dań w kuchniach świata. A wracamy z powrotem do regionalizmu, to robi się bardzo modne. Trzeba będzie po prostu znowu rozgraniczyć te dania, no ale temat jest generalnie ciekawy. Jeżeli chodzi o smak, mówię, tutaj trzeba się zagłębić naprawdę w historię danych potraw w ten sposób.
W pewnym sensie nie chodzi do końca o sam smak, tylko o samą kulturę gotowania jakby, tak?
Dokładnie w ten sposób. No tutaj też to jest kwestią, mówię, przyprawienia, też użyciem odpowiednich składników. W dużej mierze od tego to zależy.
Niech się nikomu nie wydaje, że to jest tak łatwe, że uzyskać smak, bo się dorzuci jarzynki, tak? Broń Boże, nie używa się takich rzeczy. Zioła, sól, pieprz, podstawowe takie powiedzmy przyprawy to jest zioło, jest sól, tak? Która nam tutaj robi wyrazisty smak, ale przede wszystkim na zioła, tak? Niech ktoś nie myśli właśnie, że mieszankę się weźmie, kupi ze sklepu i można to sobie posypać miąsko, jest ładnie, pięknie i smacznie, tak? Właśnie w tym jest cała kwintesencja, żeby wydobyć smak z tych ziół, z tego masełka, ze śmietanki, z dobrego mięsa.
O to w tym chodzi.
Czy jest już jakiś pomysł, czy też zamysł, kierunek, który będziecie Państwo szli na przyszły rok, na ten konkurs właśnie?
Znaczy, ja powiem tak. To znaczy, ja bym najpierw chciał tutaj może tak zaapelować, bo widać, że ta kuchnia się rozwija. We Włocławku mamy przecież Dni Włocławka, różne innego rodzaju imprezy i żeby może we Włocławku zorganizować jakiś konkurs. Tutaj mam nadzieję, że po tym sukcesie tutaj będzie odzew dużo większy i że uda nam się stworzyć tutaj, no mówię, chociaż jakiś mały namiastkę tych konkursów, które są tu po całej Polsce, jakiś mały regionalny tutaj konkurs, bo naprawdę jest to ciekawe, a przede wszystkim ci chłopcy czy dziewczęta, którzy uczą się powiedzmy w szkole, i tutaj w pracowniach na sucho sobie to robią, tak? A jadąc gdzieś, patrząc coś nowego, obserwując nowe techniki, do których zaraz wrócimy właśnie, mówiąc o kolejnym konkursie tutaj, oni się zaciekawiają tym i naprawdę dążą, chcą sami się tego uczyć. Już nie musimy ich namawiać do nauki, bo tak jak usłyszeliście przed chwilą Państwo, ci chłopcy zostało coś tam zaszczepione i oni sami będą chcieli dążyć. Wiadomo, no jest to sukces naprawdę, pierwsze miejsce super, ale pojadą gdzieś indziej, zobaczą coś innego. A wracając do tych technik, gotowanie bardzo modne jest teraz gotowanie w niskich temperaturach, w mięso pakuje się, tak? Odciąga się powietrze, tak? Woreczka gotuje się w temperaturze 65 stopni, bądź piecze, tak? Kto słyszał o tym? Uważam, że niewiele osób. Wszyscy mówimy, że 100 stopni, 150, 180 miąsko do pieca i fajne, miękkie, soczyste, tak? Nieprawda. Są teraz takie metody, że naprawdę mięso smakuje, ma konsystencję, powiedzmy, jak dobra wątróbka, jak dobre masełko, rozpływa się w ustach. Także tego będziemy chcieli tutaj nauczyć chłopców wraz, mówię tutaj z Wiesławem i z innymi osobami, żeby naprawdę wyjeżdżając na ten konkurs, żeby naprawdę ten poziom, bo tam poziom będzie naprawdę wysoki. Wyższy na pewno zdecydowanie niż był tutaj na konkursie, także będziemy się starać, żeby tutaj chłopcy pojechali, zrobili potrawę i byli z niej zadowoleni. A co zrobi jury i czy będzie danie wysoko oceniane, nisko, to już będzie wszystko w rękach jury. Robimy tak, żeby naprawdę było wszystko jak najlepiej. A uważam, że chłopcy wykonają.
Tutaj jeszcze dodam, że jedną z takich też nowych technik, a generalnie jest to taki odłam kuchni, jest to kuchnia molekularna, tutaj może nie do końca jeszcze nam wszystkim znana, ale też generalnie pojawia się ona w dużej ilości gdzieś tam lokali, jest tego coraz więcej. Jeżeli chodzi o dania tworzone na konkursie, ważne też jest na przykład użycie jak największej liczby technik, tak jak tam kolega wspomniał o gotowaniu slow food, czyli w tych niskich temperaturach w wydłużonym troszeczkę czasie.
Tak samo ważne jest użycie też innych technik, innej kuchni, na przykład też kuchni molekularnej. Wspomniałem o tym, bo myślę, że w niedługim czasie będziemy chcieli też coś takiego po prostu zrobić na zasadzie jakiegoś pokazu.
Zrobić pokaz publiczny.
Oczywiście może po prostu tutaj nawet w szkole, bo myślę, że no, na tyle się zaprzyjaźniliśmy, że będziemy mogli sobie troszeczkę powspółpracować. Generalnie zależy nam na tym, żeby młodzież, która uczy się w szkołach, miała też obraz tego, jak gotuje się w restauracji, z czym to się wiąże, z czym się wiąże zawód kucharza.
W imieniu szkoły, w imieniu chłopców i swoim bardzo serdecznie chciałabym jeszcze raz podziękować panom tutaj za opiekę i za bardzo duży wkład w ten sukces uczniów, a także Pałacowi Bursztynowemu, tak ogólnie, prawda, czyli i właścicielowi, i panu Ambrosowi, i również szefowi kuchni. Jeszcze raz za udostępnienie, możliwość treningów, prób, które no, okazały się tutaj niezbędne. Wiadomo, jak to w każdym konkursie, trzeba ćwiczyć, żeby cokolwiek osiągnąć. I jeszcze raz za udostępnienie i za możliwość serdecznie dziękuję.